Cześć, witam wszystkich w wideo poradniku Aruba Cloud. Przedstawię teraz temat z cyklu Cloud Backup EVault odzyskanie danych poprzez Bare Metal na serwerze Cloud z systemem operacyjnym Windows. Film został zrealizowany na podstawie bazy wiedzy Aruba Cloud. W obecnym poradniku pokażę, jak odzyskać dane za pomocą Bare Metal. Link do poprzedniego poradnika, w którym została wykonana kopia zapasowa, można znaleźć w opisie tego filmu. Do przeprowadzenia procedury odzyskiwania potrzebny jest plik I S O. Plik jest dostępny do pobrania z poziomu panelu kontrolnego w zakładce Pobierz agenta. Teraz pobiorę odpowiedni plik I S O. Teraz wystarczy przesłać plik do swojej przestrzeni F T P w polskim datacenter. Ja już to zrobiłem wcześniej, dlatego przejdę od razu do wirtualnego C D D V D w celu podmontowania obrazu I S O. Teraz czas na podmontowanie obrazu oraz uruchomienie konsoli odzyskiwania. Wciskam kombinację klawiszy Ctrl Alt Shift. Wybieram opcję klawiatura ekranowa. Następnie wybieram kombinację Ctrl Alt Delete. Wyłączę opcję klawiatura ekranowa oraz zrestartuję serwer. W przypadku, gdyby awaria uniemożliwiała uruchomienie serwera, można skorzystać z wymuszenia wyłączenia i włączenia serwera z poziomu panelu kontrolnego. W obecnym przypadku wykonam restart z poziomu systemu operacyjnego. Podczas restartu nacisnę klawisz Escape. Z boot menu wybieram C D ROM Drive oraz zatwierdzam dwukrotnie klawiszem Enter.
Wybieram strefę czasową oraz język klawiatury. Akceptuję umowę licencyjną oraz przechodzę dalej. Wybieram opcję pierwszą. Wybieram opcję ustawień sieci. Szukam aktywnej karty sieciowej w celu jej skonfigurowania. Teraz przejdę do publicznych adresów I P w celu sprawdzenia przypisanego adresu I P, maski oraz domyślnej bramy. Wracam do ustawień sieci oraz uzupełniam dane. Dane dotyczące lokalizacji mojej kopii dla opcji Vault można znaleźć na koncie Cloud Backup w zakładce Policies. Wracam do konsoli odzyskiwania oraz uzupełniam dane.
Po udanym połączeniu powinna pojawić się lista komputerów, dla których zostały odnalezione kopie systemu. Wybieram serwer Windows i przechodzę dalej. Wybieram zadanie backupu oraz przechodzę do kolejnego kroku. Wybieram datę wykonania kopii oraz przechodzę dalej. Podaję hasło szyfrowania dla wybranego zadania kopii zapasowej. Teraz przeciągnę dostępne woluminy z miejsca źródłowego do miejsca docelowego. Skorzystam z opcji formatowania w celu usunięcia wszystkich danych w miejscu docelowym przed przystąpieniem do przywracania. Zatwierdzam plan przywracania oraz przechodzę dalej. Proces przywracania został ukończony. Sprawdzanie zgodności sprzętu zostało ukończone pomyślnie, więc zamykam okno. Teraz wystarczy zrestartować serwer. Kopia została przywrócona oraz serwer jest gotowy do dalszej pracy. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania pozostałych wideo poradników Aruba Cloud.